Cześć, jesteśmy w malowniczym Józefowie, trzydzieści minut od centrum Warszawy, tuż obok rzeki Świder. To właśnie tu możesz wybudować swój wymarzony dom z dużym ogrodem. Na sprzedaż działka budowlana w Józefowie o powierzchni niespełna dwa tysiące dwieście metrów kwadratowych. Józefów od lat znany jest jako miejscowość uzdrowiskowa, która oferuje malownicze tereny zielone i przyjazne środowisko idealne dla rodzin oraz osób szukających spokoju. W najbliższej okolicy znajdują się Centrum Sportu i Rekreacji z basenem, miejska plaża nad Świdrem, szkoły, przedszkola, żłobki, restauracje, sklepy, apteki, place zabaw, korty tenisowe czy pole golfowe. Obecnie na działce znajduje się drewniany dom w stylu Świdermajer o powierzchni stu dziewiętnastu metrów kwadratowych, który przeznaczony jest do rozbiórki. Do działki doprowadzone są wszystkie media, takie jak prąd, kanalizacja, wodociągi oraz gaz. Miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego umożliwia wybudowanie na działce domu jednorodzinnego, bliźniaka czy budynku usługowego. Nie zwlekaj, zadzwoń i umów się na prezentację już dziś. Piotr Borowski, Boro Estate.